Równo i uderzam, bez żadnego synchronizowania ruchu. Jasne? Plecy. Okej, kopię, rozcinam. Hop. Bardzo zależy mi na ruchu cięcia po jego nodze. Nie obszernym ruchu strzale, tylko ruchu rozcinania. Jedziesz. Proces zarządzania. Druga noga. Więc jeżeli na dzień dobry wyjdę do tego typu pozycji i z niej zacznę rozmawiać, no to już niewerbalnie zdradzam gotowość do konfliktu, a nie chcę eskalować agresji. Teraz zaczynamy z tej pozycji, znowu tak jak pracowaliśmy nad low kickiem, stomp kick na okolice kolana. Stomp, kopię, kopię. W momencie, kiedy partner kopie, dociążam tą nogę, tak jak przy low kicku. Nie ma lepszego, gorszego przyjmowania, ale muszę zabezpieczyć swój staw przed uszkodzeniem, więc dociskam. Leci. No, leci. I łokieć.
Jakiś tam folder na przykład, który może wyjąć, albo w ogóle sięga, buduje marker tak zwanego trójkąta, co powinno mi sygnalizować już w konflikcie, w komunikacji, że coś jest nie tak. Bo póki ktoś ze mną rozmawia, oczywiście skraca tą strefę bezpośrednią, może pojawiła się agresja werbalna, ale jeszcze nie mam markera, żeby uderzyć, tak? Bo powie do mnie, nie wiem, ty łysy pedale, wow, czy to jest powód, żeby już wchodzić w działania fizyczne? Nie do końca pewnie wyjaśnione i potem będzie też ciężko się z tego powodu wytłumaczyć chociażby w sądzie. Natomiast jeżeli zaczynamy powoli komunikację i ja widzę, że w kieszeni jest narzędzie, tak? I on podchodzi blisko i widzę, że ręka jest opuszczona i nagle w tym on sięga tutaj, to ja muszę coś z tym zrobić. To już jest dla mnie informacja, że muszę zacząć działać fizycznie. W pierwszej kolejności schodzimy na trójkącie w stronę ręki, gdzie mamy zagrożenie, czyli najczęściej to będzie ręka dominująca, ręka prawa w większości. Kontroluję tą rękę dociskając łokieć do ciała i pięścią uderzam na biceps. Chcę opóźnić opcję mobilności tej ręki, żeby on tej ręki mi nie wyjął. Raz za tym ruchem uderzam łokciem. Cały czas pracuję na tym bicepsie. Ale to jest coś, co ma zwolnić jego opcję wydobywania narzędzia. Bardzo często w MDS, to jakby do Was mieliśmy mniejszy kontakt, mamy coś, co jest iluzją. O co chodzi z iluzją? Więc jeżeli ja bezpośrednio chciałbym Maćka uderzyć, nałóżmy, pięścią w twarz, to on to widzi i jest to stosunkowo łatwo obronić, szczególnie w takiej pozycji, tak? Zbija cios. Ale jeżeli ja dam mu wcześniej dezinformację na poziomie iluzji, to działa to inaczej. Dałem mu sygnał na dół i wchodzę uderzeniem. Mówimy teraz o tym, że musimy budować sobie nasze możliwości przetrwania konfliktu w inny sposób niż atletyczny. To jest jakby system bardzo niesportowy. Jest zagrożenie z tej strony, dociskam, pięść, łokieć. I teraz dopiero daję coś, co będzie mocniejszym działaniem, uderzam na bok szyi. Te trzy ruchy wykonuję na jednym biodrze jak najszybciej. Pierwsze, opóźnienie działania ręki. Drugie, dopiero gdzieś informacja już do centrum. Próbuję gdzieś przy mocnym uderzeniu na okolice krążenia, często nawet dojdzie do utraty przytomności. Czyli mamy podejrzenie, że coś się znajduje. Schodzę na trójkącie. Mój pierwszy bazowy ruch to jest trójkąt. Nie stoję frontalnie, nie chcę frontalnie wchodzić w żaden kąt. Schodzę z nimi, uderzam. Pięść, łokieć, szyja. Z tej strefy. Jasne? Na razie tyle. Lecimy. Nie otwieraj dłoni. Pięść jest tak trzyma. Dobra, samo załóżmy.
Impact tool. Ja otwieram kolano, Ok. Pada w kroku, druga wchodzi na potylicę jednocześnie. Hop. Jeżeli się pochylił, gdzieś tam musimy sobie to zaadoptować się do tego, co się dzieje. A to nie jest tak, że ja mogę mieć plan i dzisiaj uczymy się jakiejś kata, tylko obserwuję, jak się zachowuje ciało. Bo może się tak zdarzyć, że ja go uderzyłem i on się już teraz pochyli. Hop, jeszcze lepiej. Tak prawdopodobnie powinno być, ale może się zdarzyć, że on po tym ruchu gdzieś się od Was wycofa, ucieknie i będzie musieli zupełnie się inaczej zachowywać. Nie ma tutaj możliwości planowania. Teraz po prostu ćwiczymy sobie w tym module jeden konkretny schemat zachowania. I tyle. Raz, dwa, trzy. Bum. Cofam rękę, przeładowuję, uderzam na żuchwę i na okolice ucha. Rotacyjnie na kręgi szyi. Raz, dwa, trzy. Hop, uderzam. Oczywiście staramy się działać jak najszybciej i obserwować to, co się dzieje. To, co pokazywałem Tobie, mam impact tool. Bum. Uderzam narzędzie. Gdybym szukał mocniejszej, twardej realizacji, nie miałbym wyjścia, nie wiem, mówimy o teraz bardzo poważnych zagrożeniach typu zagrożenie chociażby to, które mieliśmy 2 tygodnie temu, Londyn i Belgia, mówię o zagrożeniach terrorystycznych. Raz, dwa. Działam w ten sam sposób, na tym samym schemacie. Czyli wzorzec ruchowy jest spójny, bez względu czy będzie pięść, czy będzie impact tool, czy będzie nóż. To samo możemy zrobić z bronią. Zaraz możemy sobie też to gdzieś tam pokazać. Na razie pięść, raz, dwa. Tu skończyliśmy. Bum, dodajemy. Otwarta dłoń. Klaszczemy. Raz. Klaszczemy dwa. To już czyli schodzę. Lewa noga, piłka na na dachu. Noga na dole. Uderzam jednocześnie. Pięść. Raz. Dobrze. Jeżeli dużo mniejszą masę do tego ruchu, pamiętaj, że jeśli swoim ciałem, to ma to już Ale równie dobrze może się okazać raz i gdzieś tam on po tym ruchu piknie, czy po tym zejdzie. Tu nie wiemy, nie mamy świadomości, czy potrzebuje trzech, czterech technik, jednej techniki, żeby tą sytuację zakończyć, żebyśmy byli bezpieczni. Na pewno działam do momentu, kiedy on jest dla mnie zagrożeniem, czy póki jest mobilny. Dopiero utrata przytomności, dyslokację w obrębie stawów daje mi pewność to, że przestaje być dla mnie aż takim zagrożeniem.
Raz, dwa, trzy, łup. Weszliśmy, ręka została, zaciągam tą rękę. Zaciągam mocno przedramię do siebie, tak żeby zaciągnąć szyję pomiędzy przedramieniem a swoim bicepsem. I uwaga, mój łokieć tej ręki wysoko, żeby kontrolować go, manipulować na odcinku szyi. Stąd mogę go sobie sprowadzać, mógłbym podciąć, mogę go zaciągnąć, uderzyć na dół. Tu byliśmy, tu poszło, zaciągnąć. I ręka poszła na głowę, zaciągnąłem. Teraz tak, przedramię chcę dociągnąć do siebie, jak najciaśniej. To jest pręt, tym prętem chcę zapracować raz, zaciągam go do góry. Gdybym na przykład potrzebował go transportować, wejść, wychodzę. Potrzebuję go udusić, zaciągam. Wprowadzić, wprowadzam, kontroluję. Czyli do całego modułu. Raz, dwa, trzy. Tu skończyliśmy. Dodajemy ten jeden ruch. Zaciągamy klamrę, przenosimy łokieć do góry. Tu kończymy. Lecimy. Dobra. No, pośrednio oddech strzału. No to w tym momencie, jeżeli nie umiem się nią posługiwać, to ona zaczyna mi przeszkadzać.
Albo używasz jej jako narzędzia.
Tak, więc jakby nasza propozycja tego samego drilla. Broni. Tu mam kontrolę. Ok?
Albo można, tak jak mój kolega, przeładować gościowi na przegrodzie nosowej broń.
No dobra.
Dynamiczne przeładowanie.
No to tyle z tego ruchu. Bardzo Wam dziękuję.
Super.
Kilka minut.
Dzięki.
Dziękuję. Dziękuję. <laughs> Dziękuję.